Siemka. Dzisiaj kilka słów o asystencie pasa ruchu i o aktywnym tempomacie w Omodzie dziewięć. Jak widzicie, system rozpoznaje linie ciągłe i przerywane. Teraz mamy przerywaną. Jak teraz zastawiam, o, coś mnie wyprzedza, widzicie, widzi samochód, który mnie wyprzedza. E, kolejna sprawa, dojeżdżając do linii, nie ma jakichś gwałtownych działań. Na head-upie pokazuje się linia, e, wibruje lekko kierownica i nie ma jakichś szarpnięć gwałtownych. Czasami ma tak, że jak dojeżdża się do tej linii, to on jakby się chwyta tej linii. No tak, nie zawsze jest to do końca kontrolowanie, czasami trzeba użyć lekko siły, żeby od tej linii odjechać, ale generalnie nie jest jakoś to gwałtownie specjalnie. Jest sygnalizacja dźwiękowa, wzrokowa, że najeżdżacie na pas, lekka wibracja kierownicą. Zupełnie inaczej ma się sytuacja, jak uruchomimy sobie e, aktywny tempomat, bo wtedy on e, normalnie nie idzie ruszyć tą kierownicą. Ona jest bardzo mocno trzymana przez e, samochód. Powiem Wam, jak na razie nie do końca ufam jeszcze, czy on się będzie dokładnie utrzymywał w tym pasie, ale jak do tej pory e, przejechałem kilkadziesiąt kilometrów, tak może łącznie, dość fajnie trzyma w tym pasie, ale na, na chwilę obecną można wypuścić kierownicę i ona jest sztywna. Mocno, naprawdę trzeba siły włożyć sporo, żeby, żeby się z nim, z tym siłownikiem, czy tam silnikiem, który utrzymuje kierownicę, trzeba sporo siły użyć, żeby go przezwyciężyć. Także tutaj jedzie prawie jak autonomiczny pojazd. Zobaczcie na niebiesko. Sam jedzie. Co jakiś czas w Audi miałem podobnie. Nawet jak puściłem kierownicę, jechałem bez trzymania kierownicy, pokazywał mi co jakiś czas przejmij kontrolę nad pojazdem. Tutaj też trzeba dotknąć. Czujniki muszą poczuć, że my nie usnęliśmy, ani nie straciliśmy przytomności za tą kierownicą i sobie sam jedzie. Łuki, nie łuki. Ja nie ingeruję w to, gdzie samochód jedzie. Dotykam tylko kierownicy. Ale skupiam się na drodze, bo jeszcze nie ufam na tyle. Ale bardzo ładnie na środku pasa się trzyma. Sam skręca, ja nie kieruję teraz. On sam kieruje.
Jeżeli jest jakieś rozwidlenie, skrzyżowanie, to te linie robią się białe i wyskakuje komunikat, żeby przejąć kierowanie na czerwono już. Czyli po prostu nie jest pewny, gdzie jedzie i w tym momencie już trzeba prowadzić samochód. Ale jak są niebieskie linie, to sobie sam zasuwa. Zaraz będziemy mieć łuk. Zobaczymy, skręci, skręć.